Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dziś odcinek ważny dla każdego, kto chce złowić fajnego sandacza w miejscu mocno przełowionym, czyli pod jazami, pod śluzami, oczywiście z zachowaniem odpowiedniej odległości. Opowiem Wam, jak rozpoznać atak sandacza od ataku bolenia, bo jest to bardzo często mylone. Opowiem Wam, jaki zestaw i jak po prostu się dobrać do takiej ryby, jak się wyróżnić i konkretnie jak złapać sobie po prostu fajnego sandacza. Ja nie przedłużam, zapraszam Was tylko do subskrypcji kanału i zaczynamy. Moi drodzy, jakiś czas temu wybrałem się specjalnie pod zrzut wody, pod jaz, po to, żeby nagrać dla Was kilka minut materiału właśnie z takiego miejsca. Słuchajcie, presja wędkarska, jaka się tworzy w takich miejscach, jest naprawdę bardzo duża. Jest tam na pewno multum wędkarzy i wiem, że przez niektórych z Was te miejsca są bardzo często obławiane i pomogę Wam po prostu, jak poradzić sobie właśnie w takim miejscu. Zacznijmy może od pierwszego zagadnienia, czyli jak w ogóle rozpoznać, czy jest tam sandacz.
Moi drodzy, zachodzimy sobie nad wodę i widzimy mocne, energiczne chlapnięcia. Jak rozpoznać, czy jest to sandacz, czy może jednak jest to boleń? Bardzo łatwo, choć nie dla każdego, bo jednak jest to często mylone. Spotkałem się nieraz właśnie z tym, jak wędkarz opowiadał mi: słuchaj stary, rzucaj, bo chodzi boleń jak wściekły. Okazało się, że te bolenie nie za bardzo po prostu były aktywne, a aktywny był bardzo sandacz. Sandacz w porównaniu do bolenia nie robi rozprysku wody właśnie tak mocnego, tak dużego. Bardzo często w ostatniej fazie ataku, gdy sandacz jest już przy samej powierzchni, po prostu zakołuje i to jest jego właśnie atak. Bardzo często w ten sposób to wygląda. A boleń, gdy uderzy, bardzo często robi bardzo mocny rozprysk wody. I to jest pierwsze kryterium, które musicie zapamiętać, żeby złapać sobie po prostu fajnego, fajnego sandacza właśnie w takim miejscu. Przejdźmy po prostu do następnego zagadnienia. Wiemy już, jak odróżnić atak sandacza od ataku bolenia, więc zbudujmy szybko zestaw, lecz nie będę Was zanudzał po prostu tym, co i jak wygląda, bo pokazywałem Wam to w poprzednich częściach poradnika, więc myślę, że warto, żebyście sobie zajrzeli do tego. Kij, jakiego używałem, jest to dosyć sztywna wędka, to jest Fate Black, w gramaturze od 10 do 30 gram i spokojnie sobie możemy obławiać sandacze latem właśnie na takiej wędce. Kołowrotek, wiadomo, dobetonowany dosyć mocno, ale też bez przesady, bo jeżeli będziemy prowadzić przynętę, o czym Wam za chwileczkę powiem, może się zdarzyć tak, że uderzy nam też boleń, żeby po prostu tej ryby nie stracić. O, aktywność ryby się pokazała. <laughs> Słuchajcie, standardowy zestaw, plecionka 15, do tego 70 cm fluorokarbonu, malutka agrafka i wobler. Ale dlaczego wobler? Właśnie z tego powodu, że mamy dużą presję wędkarską. Jesteśmy w miejscu, gdzie wędkarzy jest naprawdę bardzo wielu, więc używamy coś, czego ryba nie widzi tak standardowo, bo każdy łupie po prostu bardzo często właśnie ciężkimi gumami po dnie, a sandacze bardzo często właśnie w takich miejscach przez dłuższą część doby są dosyć mocno podniesione, więc wtedy użyjmy sobie woblerów, na przykład takiego. Ja używałem właśnie takiego woblera ostatnio. Co ciekawe, jest to wobler z dwoma sterami. Jeden ster z przodu, drugi taki na dupce, więc ta rybka dosyć ciekawie się zachowuje. Ma do tego małą grzechotkę.
I dzięki temu po prostu się możemy odznaczyć właśnie tym sandaczom spośród innych przynęt i oczywiście uklei, która się gromadzi w takim miejscu. Jeżeli chodzi o prowadzenie takiej przynęty, jest to dosyć szybkie, dosyć energiczne prowadzenie i uwierzcie mi, że sandacz spokojnie dogoni taką przynętę. Ja czasami łowiąc na przynęty boleniowe miałem przyłowy sandaczowe i to nieraz, więc spokojnie się nauczyłem tego, że jestem pewny za to, co mówię. Sandacz spokojnie dogoni po prostu nawet przynętę boleniową. Gdy będzie chciał, będzie aktywny, dogoni ją i zaatakuje, więc będziemy mogli po prostu wyciągnąć sobie fajną rybę. Moi drodzy, przynęty, jakich używam właśnie w takich miejscach, są dosyć specyficzne, bo bardzo często łowię na woblery właśnie w wodach tak mocno przełowionych, ale na jakie woblery? Używam woblerów jak najbardziej zbliżonych do wyglądu uklei, czyli coś takiego. Pamiętajcie, że jak sandacz, to nie tylko ukleja. Bardzo często łowiąc przy partii wody właśnie blisko brzegu, używam woblerów, które podobne są do okonia. Coś w tym stylu. Oczywiście każdy z woblerów zostanie Wam podlinkowany, więc będziecie mogli sobie po prostu wszystko znaleźć. Ale używam też czegoś takiego. Jest to taka błystka, dosyć taka specyficzna. I to jest błystka, dzięki której przy prowadzeniu szybkim możemy trafić i na bolenia, i na sandacza. Gdy kręcimy kołowrotkiem, robimy trzy mocne, szybkie obroty, podbicie, znów trzy szybkie obroty i dajemy jej chwilkę opaść i już znowu lecimy z kolejnymi obrotami. Wtedy bardzo często możemy liczyć na sandacza, który jest podniesiony. I to jest świetna metoda, ale pamiętajcie, że jak sandacze nawet właśnie w takich miejscach przełowionych, no to też i muszą być jednak gumy, z tym, że nie prowadzimy ich z opadu. Bardzo często jest to stałe, równe zwijanie. Używałem na przykład takiego Jankesa lub po prostu długich, ciemnych gum, gdy na przykład wodę mamy czystą i mamy ładne słoneczko, bo wiadomo, mamy lato, więc opieramy się teraz głównie na sytuacji, kiedy jest fajne słońce. Myślę, że o przynętach to będzie już chyba wszystko.
Moi drodzy, stwórzmy sobie teraz takie małe podsumowanie, aby było Wam łatwiej wydobyć z odcinka konkretne informacje. Zapamiętajcie jedno, jak po prostu wygląda atak sandacza, a jak bolenia. Zwróćcie sobie uwagę, po prostu przeobserwujcie sobie wodę. Dzięki temu będzie Wam po prostu łatwiej złapać taką rybę. Wiadomo jaki zestaw, wiadomo na co, ale zapamiętajcie jedną bardzo ważną informację. Łowiąc ryby, które są po prostu w miejscu mocno przełowionym, możemy po prostu upodobnić się do uklei, czyli ciągnąć przynętę równym tempem, w miarę szybko, a jeżeli widzimy, że sandacz jest podniesiony, że nie reaguje totalnie nikomu na gumy, wtedy spróbujmy po prostu użyć, tak jak pokazywałem Wam wcześniej, takiej blaszki i po prostu puścić ją wysoko, dać jej chwilkę opadu i znowu wysoko i dosyć szybkie, agresywne ruchy. Powinno dać to nam dosyć fajny, oczekiwany efekt. Wiadomo, jeżeli mamy presję, wtedy się upodobnimy do ryby po prostu, która jest w danym łowisku jako pokarm. Zapamiętajmy jedno, czy mamy ładne słońce, czy mamy już brzydką pogodę, czy po prostu jest jasno, czy jest ciemno. Wtedy standardowa zabawa kolorami powinna dać duże efekty. Pamiętajcie, im więcej słońca, tym ciemniejsza przynęta, lecz też gdy mamy na przykład bardzo brzydką pogodę, zaczyna padać i tak dalej, warto użyć koloru motor oil. To też powinno dać dosyć ciekawe efekty.
Słuchajcie, są to trzy takie wskazówki, które pomogą Wam właśnie w dobraniu się do ryby, właśnie w takich miejscach mocno przełowionych. Także co, myślę, że będziemy w tym momencie już kończyć. I to jest ostatni taki poradnik na tą chwilę. Kolejne filmy będą bardziej vlogowe, więcej łowienia, mniej gadania, bo myślę, że warto po prostu dołożyć troszeczkę emocji do tego kanału. Także co, zapraszam Was teraz do komentowania, lajkowania, subskrybowania. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Cześć!